To jest telewizor, który posiada moduł, który nazywa się One Connect, taka czarna skrzynka telewizora, do której przeniesione są wszystkie złącza tego urządzenia, więc wszystkie urządzenia zewnętrzne podłączamy tutaj. Ta skrzynka jest podłączana do telewizora za pomocą prawie niewidzialnego przewodu. Tego typu, proszę bardzo, spokojnie. Tego typu, który transmituje nam obraz, dźwięk, ale także i zasilanie. Tym przewodem, który ma pięć metrów długości, idą wszystkie informacje pomiędzy One Connectem a telewizorem. Co nam to daje? Pięciometrowy przewód i wyciągnięcie złączy elektroniki i zasilacza na zewnątrz. Drodzy Państwo, daje nam swobodę aranżacji wnętrza. Jeżeli na etapie wyka- wykańczania mieszkania nie podjęliśmy decyzji na temat tego, gdzie będzie umiejscowiony telewizor, to nie ma problemu. Na ścianie będzie tylko i wyłącznie taki smukły przewód, który ma trzy i cztery dziesiąte milimetra grubości. Będzie on widoczny. Jeżeli nie stworzyliśmy gniazdka zasilania za telewizorem, to nie ma problemu. Przecież gniazdko może być odsunięte o sześć i pół metra, pięć metrów długość przewodu oraz yy, prawie niewidzialnego oraz półtora metra długość przewodu zasilającego. Jeżeli zmienimy zdanie i będziemy chcieli zmienić umiejscowienie telewizora kiedyś po jakimś czasie, z różnych względów, to przy tego typu rozwiązaniu będzie to dużo łatwiejsze niż przy telewizorze, gdzie te wszystkie przewody są wpinane z tyłu bezpośrednio do matrycy, e, ponieważ po prostu dużo mniej zawodu będzie nas kosztowało zmienienie sposobu montażu. Ok, czyli tak, jeżeli chodzi o styl, mamy tryb ambient, mamy One Connecta, mamy prawie niewidoczny przewód. Ostatnią z ciekawych rzeczy jest uchwyt No Gap Wall Mount, który jest dostępny we wszystkich modelach, uchwyt przylegający we wszystkich modelach, które mają One Connecta. To jest uchwyt, który powoduje, że telewizor po powieszeniu na ścianie nie odstaje od tej ściany, przylega do ściany praktycznie tak jak obraz, co będzie przekładało się znowu na aspekt wizualny, na wygląd tego telewizora, na to, że, na to, że lepiej się komponuje w nasze wnętrze. Dodatkowo ten uchwyt, uchwyt przylegający, posiada regulację o sześć stopni w prawo, sześć stopni w lewo, czyli już po powieszeniu telewizora, jeżeli okaże się, że wywierciliśmy źle otwory, będziemy mogli wypoziomować urządzenie, żeby ono po prostu wyglądało dokładnie tak, jak powinno wyglądać. Jakie mają Państwo pytania, jeżeli chodzi o styl telewizorów Q L E D?
Prośba o przypomnienie One Connecta w których modelach.
Q osiemdziesiąt pięć, Q dziewięćdziesiąt, Q dziewięćset pięćdziesiąt. Czyli te trzy ekrany mają One Connecta plus jeden niewidzialny przewód. Jeżeli mówimy też o różnicach pomiędzy modelami w kontekście designu, Q sześćdziesiąt, Q siedemdziesiąt ma nóżki, dwie nóżki po bokach. Q osiemdziesiąt, Q osiemdziesiąt pięć ma taką szerszą stopę e, centralną. Q dziewięćdziesiąt, która stoi tam na tamtej, e, pod tamtą ścianą, ma bardzo fajną stopę. Proszę zwrócić uwagę na to, że ona jest bardzo wąska. To jest sześćdziesięciopięciocalowy ekran. Stopka ma jakieś trzydzieści, może czterdzieści centymetrów szerokości, ale mimo to telewizor jest bardzo stabilny.
Jak się udało to uzyskać?
Niepraktyczny, bo jak rzucam w, rzucam w teściowi,
Wagą stopki.
Oczywiście Natalia ma w stu procentach rację. Jest to bardzo ciężka jest to bardzo ciężka stopa.
Ja już doświadczyłam tego. Tak.
Bardzo ciężką
Co, upadła na...
Bardzo ciężka,
stopą.
U, Pani Natalio, stopka upadła na stopę?
dokładnie.
Jest to bardzo ciężka stopa, która rzeczywiście stabilizuje to urządzenie.
Na szczęście nie. Tak.
I fajne też jest to, że w tych stopach możemy ukryć ten przewód od One Connecta, czyli to też jest tak pomyślane, żeby ten przewód też gdzieś tam nie poruszał się automatyką, tylko żeby to wszystko ładnie ułożyć, żeby zapewnić jak najlepszą ekspozycję tego urządzenia w domu. Okej, proszę spróbować, czy jest stabilny.
Pan rzuci. To weźmie i rzuci.
Chyba tak.
Jest stabilny?
Chyba tak.
Chyba tak.
Chyba tak.
<laughs> Jest tam, jest tam, widzę, dawka mała, taka...
Nie, no nie, wiem, ile one ważą te wszystkie podstawy, więc wierzę, że są jednak stabilne, mimo że wyglądają niepozornie, ale...
Dokładnie tak. I to jest właśnie kwintesencja. Wygląda niepozornie, ponieważ nie rzuca się mocno w oczy.
czterdzieści.
To jest zupełnie nowe podejście do stylistyki telewizorów.
trzydzieści dwa miałem, chciała zmienić.
E, bardzo wąska, delikatna stopa, nie rzucająca się w oczy, ale mimo wszystko zapewniająca bardzo dużą stabilność. Kaziu, coś chciałeś?
A ty jaki masz?
No, do pilota jeszcze nie dodałem.
Do niego brnę już. Do niego brnę już, spokojnie, ja pamiętam o nim.
A mówiłem. A dzieciaki?
Ale dobra, jak wywołujesz wilka z lasu. Moi drodzy, telewizory Samsung posiadają piloty, które są bardzo ciekawe. Są to piloty, nazwijmy to minimalistyczne. Co jest charakterystycznego w tym pilocie?
Zresztą nie mieli
Ja pójdę w międzyczasie po drugiego.
tylko
Jest bardzo ładny.
Jest bardzo ładny, zgadza się.
I ma mało przycisków.
Ma mało przycisków, zgadza się.
I ma przycisk Netflix.
I ma przycisk Netflix, ma też przycisk Prime Video, ma też przycisk Rakuten, ponieważ w tym roku do pilotów dołożyliśmy trzy dodatkowe przyciski po to, żeby móc w bardzo prosty i bardzo komfortowy sposób szybko uruchomić aplikację na przykład Netflix. Żeby nie musieć wchodzić w Smarta, szukać tej aplikacji, tylko po prostu pyk, jedno kliknięcie na pilocie i już jedna z tych trzech aplikacji jest uruchomiona. Przydatna funkcjonalność? Z czystej ciekawości, kto z Państwa korzysta z Netflixa? Nieźle, nieźle.
I wszystkich bojkotują.
Spore rączki uniosły się do góry. Piloty występują w, tak naprawdę trzech wariantach. Wariant, który jest w modelu Q sześćdziesiąt, Q siedemdziesiąt jest to ten i Q osiemdziesiąt jest to ten wariant. Q osiemdziesiąt pięć wzwyż posiada pilota metalowego, który rzeczywiście już tutaj nawet e, samo obcowanie z tym urządzeniem mówi o tym, że jest to produkt premium.
Można na chwilę
Pewnie, śmiało, proszę bardzo. Po to tutaj
Bo mikrofon chodziło, pytałem. Bardzo przyszli.
mikrofon.
No właśnie.
Sterowanie głosowe.
No.
Owszem, ale nie po polsku.
No tak, ja mam po polsku, tylko to jest, jest jedna i pojawił się komunikat, to już pisałem o nim w wielu artykułach, ostatnio również.
Kolega zna języki. Czeski na przykład zna.
Nie udało mi się rozpoznać twojego polecenia.
Południowo-czeski zna.
To jest...
I właśnie dlatego przeszliśmy na system Bixby, który jeszcze nie jest w polskim języku, ponieważ Bixby jest dużo bardziej inteligentny. Tu jeszcze ci pokażę w tym pilocie.
Znaczy polski nieinteligentny?
No.
To się obraziłem.
Są małe smaczki.
Średnio. To będziesz obrażony.
Małe smaczki, ale zwróćcie uwagę na to, że są przyciski do, do podnoszenia baterii.
H D R ile przekracza czterysta? Nie. Przekracza trzysta?
Jak miło, prawda? Jak miło, nie musimy już
sześćdziesiąt dziewięć procent.
No to jest taki N U siedem tysięcy tylko znowu z poprzedniej.
Nie musimy już gdzieś tutaj podważać paznokciem, tylko naprawdę w bardzo fajny sposób możemy wyciągnąć baterię.
A wiesz co, tego nawet nie wiem.
Czy to jest ważne dla klientów?
Nie, albo chyba muszę, nie, nie pamiętam, nie pamiętam, uwagę.
To jest, to jest smaczek. To jest po prostu coś, na co zwrócimy uwagę w trakcie użytkowania.
Maciek nie
Coś, co powie nam, to była dobra decyzja.
No, ten N U siedem tysięcy po prostu rozwala rynek, no.
Dobry telewizor, dopracowany w najmniejszych aspektach. Nawet pomyśleli o tym, żeby przyciski od baterii wyciągać za pomocą, żeby baterię, przepraszam, wyciągać za pomocą przycisku.
Jest nad czym pracować jeszcze. Ale coś tam można napisać.